Jeśli chodzi o tier listę stacji benzynowych, to jest następujące. Bo powiedzmy, że bierzemy tutaj pod uwagę tylko 4 stacje benzynowe, czy tam 4, no w sumie nie koncerny, bo kurwa Lotos i Orlen to samo, no nieważne. Najpopularniejsze chyba jakie są, to masz Orlen w Polsce, Orlen, Lotos, BP i Shell. Jest jeszcze teraz jakaś Amica, kurwa, coś takiego? Jak to się nazywa? Stacja benzynowa Amik. Amik. I to chyba jest stary Statoil, nie? A i Circle K jest jeszcze, no. No ale powiedzmy, że tych jest dużo mniej. No to ogólnie tak. Jeśli chodzi o benzynę, to Shell ma 10 punktów. Orlen i Lotos kurwa to samo, ale nie jest to zła benzyna. BP też kurwa niech ma tutaj ósemeczkę. Ale jest tutaj następny punkt, to jest coś, system płatności. System płatności, kurwa. Orlen dostaje dychę, Lotos dostaje dychę, Shell dostaje dychę, a BP dostaje 0 punktów. Dlaczego? Bo nie mają kurwa blika. I to jest takie kurwa uciążliwe, bo ja nie mam kart nigdy ze sobą i kurwa zawsze muszę iść do bankomatu, ten bankomat działa albo nie działa, kurwa trzeba iść z gotówką. Ja nie lubię chodzić z gotówką, bo nie wiem, zapłacisz, żeby coś powiedzieć, 174 kurwa złote za benzynę i BP ma w chuj lepszą wachę niż Orlen czy Lotos? No nie wiem, tankowałem tak szczerze tam 6 razy w życiu. Więc no, tak mnie to wkurwia. Apple Pay używaj, no nie mam karty, żeby podłączyć. Więc no, dobra, to jak Graczol mówi, że ma lepszą, to dodajmy tutaj jeden punkt od Graczola. Nie wiem. I teraz jest tak, jedzenie, kurwa, bardzo ważne to jest, jedzenie. I teraz tak, na Orlenie, tak szczerze, kurwa, dziewiąteczka. Na Shellu to, kurwa, możemy tu siódemeczkę zajebać, co najwyżej. Na BP jest dobre jedzenie i są takie croissanty, które można na ciepło albo na zimno. Orlen totalnie ma dojebane te konkret burgery. Bardzo, bardzo dobre, bardzo smaczne. Na Lotosie. Lotos jest specyficzny, bo albo jest Subway, albo go nie ma. Jak jest Subway, to ma dyszkę, bo Subway jest totalnie dojebany.
Więc no. Shell to 1 punkt chyba, nigdy świeżej parówy nie widziałem na ruszcie. Ja dałem siódemkę, bo jest gorszy od wszystkich innych stacji, ale są tam dobre takie panini. Ale to jest jedyna rzecz, którą można zjeść. Wiesz co, kurwa, w sumie racja. Tutaj, kurwa, piąteczka max za żarcie. Więc no. Następna rzecz to jest asortyment. Tu BP bardzo dobrze wypada. Dziewiąteczkę, kurwa, dam. Bardzo dużo rzeczy tam możesz kupić. Na Orlenie to w sumie i Lotosie to zależy, jak duża jest stacja. Ale moim zdaniem mniej przydatnych rzeczy. I kurwa Shell w sumie tak samo. Co jeszcze tutaj można ocenić? Kurwa, chyba tyle. Czyli w rankingu stacji benzynowych 19 i 8 to jest 27, plus 8 to jest 35 punktów zdobywa Orlen. Lotos dostaje 36 punktów. BP dostaje 17 i 26. Shell dostaje 33 punkty. Przez chujowe jedzenie. Więc no. Ceny? A chuj w te ceny, kurwa. Więc no. Więc no, jak na BP poprawiam kiedyś system płatności, to będzie git. Wlewam setkę do M3 i rzeczywiście słodsza w zapachu. PS dziękuję, bo ponieważ dzięki tobie tą M3 kupiłem, jestem zadowolony. Jeszcze ważnej rzeczy zapomniałeś kluczowej? Jakiej? Pracownicy? Kurwa, ale tu bym musiał poobrażać trochę. Dobra, pracownicy. No to najmilej zazwyczaj jest na Lotosie, tak kurwa totalnie szczerze. Totalnie dojebani ludzie są. Na BP kurwa to ja tylko na Alejach Karkonoskich tam z 4 razy byłem. Zresztą są stare grube baby. No kurwa, no to tak trochę chujowo oceniać pracowników. Więc no. A na BP kurwa to szósteczkę max. Na Orlenie. Na Orlenie dużo kurwa, dużo widzów spotykam, którzy pracują. Też dam dyszkę. A Shell to takie kurwa coś pomiędzy. Ale dużo dziewczyn tam pracuje. Te gówna do mycia szyb, bo to jest kluczowe, wiele stacji kuleje w tym na tym. Kurwa, to ja nie wiem, bo ja się boję kurwa tym jeździć po samochodzie. Bo jak są te takie gówna kurwa przy... Chyba że ty mówisz w asortymencie. To ciężko powiedzieć, bo ja parę razy kupiłem na owady i kurwa działało na każdej stacji. Bo ja nie lubię wozić takich rzeczy w samochodzie. Więc jak ja na przykład kupię jakiś kurwa coś, żeby szybę kurwa tym przetrzeć, to ja myję tą szybę i wypierdalam to w pizdu. Bo ja nie lubię śmieci wozić. Pomimo że i tak wożę wystarczająco.